Cześć kochani, witam Was gorąco. Słuchajcie, już 10-11 sierpnia będę udawał się, mam wielką nadzieję, razem z Wami na 37. pieszą pielgrzymkę z Chicago do Maryville, organizowaną przez Salwatorianów. No i słuchajcie, będzie mi bardzo miło, że będę mógł się tam z Wami podzielić swoim świadectwem swojego życia, swojego nawrócenia, że będę mógł przyjechać tam z rodziną, z moją Marcelką, z moim synem Fryderykiem, że będę mógł poznać różnych fantastycznych ludzi. To jest pierwsza moja pielgrzymka w życiu, więc tym bardziej jestem podekscytowany i cała zresztą moja rodzina. Chciałem też podziękować księdzu Pawłowi Krężołkowi za zaproszenie, przewodnikowi tej pielgrzymki i kustoszowi księdzu Mikołajowi, który tam to wszystko organizuje. No i cieszę się, że będziemy mogli razem spędzić czas, że będziemy mogli razem przeżyć taką niesamowitą duchową przygodę. Do zobaczenia. Czekam.